Audycja powstała w Radiu Warszawa sto sześć i dwa F M. Lubisz nas słuchać? Wejdź na w w w kropka radio warszawa kropka com kropka p l i wspieraj.
Z Ewangelii według świętego Łukasza. Powstał jakiś uczony w prawie i wystawiając Jezusa na próbę zapytał: Nauczycielu, co mam czynić, aby osiągnąć życie wieczne? Jezus mu odpowiedział: Co jest napisane w prawie? Jak czytasz? On rzekł: Będziesz miłował Pana, Boga swego, całym swoim sercem, całą swoją duszą, całą swoją mocą i całym swoim umysłem, a swego bliźniego jak siebie samego. Jezus rzekł do niego: Dobrze odpowiedziałeś, to czyń, a będziesz żył. Lecz on, chcąc się usprawiedliwić, zapytał Jezusa: A kto jest moim bliźnim? Jezus, nawiązując do tego, rzekł: Pewien człowiek schodził z Jeruzalem do Jerycha i wpadł w ręce zbójców. Ci nie tylko go obdarli, lecz jeszcze rany mu zadali i zostawiwszy na pół umarłego, odeszli. Przypadkiem przechodził tą drogą pewien kapłan. Zobaczył go i minął. Tak samo Lewita, gdy przyszedł na to miejsce i zobaczył go, minął. Pewien zaś Samarytanin, wędrując, przyszedł również na to miejsce. Gdy go zobaczył, wzruszył się głęboko. Podszedł do niego i opatrzył mu rany, zalewając je oliwą i winem. Potem wsadził go na swoje bydle, zawiózł do gospody i pielęgnował go. Następnego zaś dnia wyjął dwa denary, dał gospodarzowi i rzekł: Miej o nim staranie, a jeśli co więcej wydasz, ja oddam tobie, gdy będę wracał. Kto z tych trzech okazał się według ciebie bliźnim tego, który wpadł w ręce zbójców? On odpowiedział: Ten, który mu okazał miłosierdzie. Jezus mu rzekł: Idź i ty czyń podobnie.
Jezus wyraźnie wskazuje, że po pierwsze, wspólnota zbawionych wykracza poza etniczne ramy ludu Izraela. Mamy tu zatem zapowiedź wspólnoty wciąż otwartej na nowych wyznawców, zapowiedź wspólnoty Chrystusowego Kościoła.
Dlatego owa oliwa i wino, którymi Samarytanin obmywa rany, dla wielu świętych komentatorów Biblii stanowiła symbol sakramentów. W tym kluczu Samarytanin staje się świadkiem Chrystusa, który pomaga poranionym przez grzech duszom zaczerpnąć ze źródła łaski, które tętni w Kościele. Po drugie, Jezus wyraźnie wskazuje, że nie zawsze osoby przynależące w sposób instytucjonalny do wspólnoty wiary będą mogły osiągnąć zbawienie. Jeżeli się nie nawrócą i nie będą kierowały prawdziwą miłością bliźniego, nic im nie pomogą dostojne szaty, tytuły i urzędy. Odwracając się od bliźniego, który jest w potrzebie, odwracają się od swego zbawienia. Dlatego dziś mocno zastanawia brak zdecydowanej reakcji hierarchów polskiego Kościoła na sytuację kapłana, który niesprawiedliwie poraniony leży w swojej celi. Wierni potrzebują autentycznego świadectwa. Chcą widzieć, w jaki sposób hierarchiczny Kościół udziela konkretnej pomocy, a nie tylko słyszeć o jakichś domniemanych, kuluarowych negocjacjach. Wiara bez uczynków jest martwa. Dzisiaj obchodzimy wspomnienie Matki Bożej Różańcowej. To ona powiedziała do Jezusa: wina nie mają. A skoro Samarytanin winem obmywa rany cierpiącego człowieka, to wino stanowi tu symbol miłosiernej miłości. Maria dostrzega, że w polskiej Kanie brakuje nam tej odważnej miłości, w której nie liczy się ani wzgląd ludzki, ani jakiś prawny formalizm, ale tylko dobro poranionego człowieka, nad którym trzeba się pochylić, nawet za cenę narażenia się na wykluczenie z jakiegoś układu. Maryja jako święta Samarytanka tak często sama pochylała się nad naszym poranionym narodem. Maryjo, pochyl się nad nami raz jeszcze, bo tak bardzo brakuje nam dzisiaj wina wzajemnej miłości.
Radio Warszawa tworzy program dzięki wsparciu finansowemu słuchaczy. Jeśli podobała Ci się ta audycja, wejdź na w w w kropka wspieraj radio warszawa kropka com kropka p l i dołącz do grona darczyńców.